Dzień dobry, tu Małgorzata Cholewa Zalewa. Chciałbym teraz, chciałabym teraz przeprowadzić wywiad z tym oto dziwnym człowiekiem. Witaj, dziwny człowieku, jak się nazywasz?
Marcel Wolski z Polski.
Aha, to nam dużo mówi. Więc czym się interesujesz?
Gównem.
Aha, e, takiego hobby jeszcze nigdy się nie spotkałam. Więc dobrze. A dlaczego masz dziurę w tej koszulce?
Bo mama mi posrała.
Aha, czyli twoja mama ma widocznie kwas w tyłku.
Odwal się, kobito!
Słuchaj, jedna, jeszcze jedna sprawa, chodź, chodź.
Jestem
Kim chciałbyś, młodzieńcze, zostać w przyszłości?
prezydentem Stanów Siurkowych.
Stany siurkowe, aha. E, więc słuchaj, a gdzie jest położony ten kraj, czy cokolwiek to jest?
Nie mówiłem siurkowe, tylko Stany Zjednoczone. Odwal się, kobito!
No to... E, słuchaj, jeszcze, jeszcze kilka pytań. Więc tak. Do której chodzisz klasy?
E, czekaj.
Trzeciej? Jak tam masz fajnych kolegów?
Nie, pół posranych, pół dobrych.
Mhm. Pół posranych, pół dobrych, e, rozumiem. Dlaczego masz gównianego psa na koszulce?
No bo widocznie tacy debile wyprodukowali.
Dlaczego ty go nosisz?
Koniec.
Mówiła, Małgo- wywiad prowadziła Małgorzata Cholewa Zalewa, dziękuję.